Tresuj z Bogiem.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na kanale. Witamy z Makają na kanale Tresuj z Bogiem. Makaya, ciąg dalszy. W pierwszej e, części przygód Makai opisałem, z jakiej e, hodowli pochodzi. Wolf Lake, bardzo dobra hodowla, serdecznie, serdecznie Państwu polecam. I e, też jacyś ludzie się też odzywają, że e, weszli na fora e, i gdzieś tam coś przeczytali. Jeżeli macie świadomość owczarków niemieckich, to nie wchodzicie na fora. Macie do czynienia, znaczy wiecie, z czym macie do czynienia ze względu na swoją umiejętność i wiedzę. Jeżeli wchodzicie na fora, żeby się dowiedzieć, bo taki miałem od pana, pana panie Kubo, pozdrawiam. Jeżeli wchodzicie na fora, to możecie swój umysł zatruć jakimiś złymi informacjami, które są kompletną bzdurą, bo hodowla Wolf Lake naprawdę zasługuje tutaj na wyrazy uznania, dlatego że psy z tej... Pamiętacie, jak mówiłem, że owczarki niemieckie z linii w odcinku z Pięknisie versus Pracusie, mówiłem, że owczarki niemieckie zostały, linia oczywiście mówię tutaj wystawowa, zostały stworzone po to, aby ludzie, którzy nie mają zbyt dużych umiejętności w ramach tresury, mogły cieszyć się takimi psami. Makaya, hey, come! Come, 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 come! Hey! Makaya! Ej! Makaya! Dawaj komendo skończona. Goody girl, that's a, that's a goody girl. That's a goody girl. That's a goody girl. That's a goody girl. To, co widzieliście, ten siła głosu miała ją odciągnąć od tego hipno, tej hipnozy, którą, w której w stanie była podczas wąchania tego zapachu, który widzieliście, ale nie o przywołaniu. O przywołaniu też właściwie. E, komenda siad, e, come and sit, tą, którą często u mnie widzicie. E, tu możecie zobaczyć na podstawie innych psów w tym momencie. Akira, come and sit, goody girl, come and sit, goody girl. That's a goody girl. Come, Nagitka, come and sit, Nagitka, come and sit, goody girl, dawaj, dawaj, dawaj. Come and sit, come and sit. That's a goody girl, dawaj łapę. Dawaj łapę. That's a goody girl. Wolno. Natomiast jeżeli chodzi o Makaya, Makaya, come goody girl, that's a, that's a good, that's a goody łobuziarka. Tak jest, tak jest. To zademonstruję, w jaki sposób psa, psa, psa przyzwyczajam do takiej że komendy, aby potem za każdym razem wykonywał to bezbłędnie. Wracając do hodowli Wolf Lake.
Ja nie sądzę, żeby można było już wyegzekwować od psa jakąkolwiek większą mądrość, jeżeli chodzi o walory genetyczne tychże psiaków z tej hodowli. Przyjechały do mnie trzy psy i wybrałem tylko tą hodowlę, przeszukałem wszystkich, selekcjonowałem wszystkie hodowle, które istnieją w Polsce. Gdzieś ta hodowla wydała mi się najbardziej atrakcyjna. Zresztą do tej pory miałem też dosyć dużo do czynienia z psami z tej hodowli, które rzekomo stwarzały problemy. Jeżeli pies z tej hodowli stwarza problemy jakiemukolwiek właścicielowi, to znaczy, że nie można jakiegoś tam dna osiągnąć większego, jeżeli chodzi o umiejętności owczarka niemieckiego, bo ten pies, czy te psy niestety, dla mnie niestety, dlatego że ja lubię zabawę z jakimiś agresorami, jakieś mieć wyzwania, natomiast ten pies dla mnie jest, on, jego, on nie ma problemów, kurde, to jest pies, który jest tak nasycony mądrością. Makaya, zresztą Apacz, czy też Nasza, które pochodzą tacy goody girl, do które pochodzą z tej, z tej fa- hodowli. E, jak mówię farma, to nie wiem, czemu mówię farma, mówiąc na hodowli, czasami mi się te dwa słowa mylą. Natomiast e, psy mają takie bogactwo intelektualne, mówimy o psach oczywiście, nie, że naprawdę one same z siebie są bezproblemowe. I bardzo często widzę, jak psy takich, gdzieś z takich hodowli, czy z takimi umiejętnościami mentalnymi e, są pieprzone tymi smakołykami. Chodź malutko. Są pieprzone tymi smakołykami. Mała, Makaya come, Makaya come, Makaya come, Makaya come, Makaya come. That's a good girl. That's a good girl. Są pieprzone tymi smakołykami. Pies, który wie, jak wszystko robić, sam z siebie generalnie wystarczy mu pokazać raz, drugi i on już to wie. To ludzie niszczą to, czy też, nie wiem, zniżają się do poziomu, zniżają się do poziomu tak niskiego jak smakołyki. Juch! To jest rzeczywiście bardzo zatrważające. Eee, I teraz tak, pokazuję i objaśniam, w jaki sposób e, przywołuję do komendy, czy też objaśniam i pokazuję, w jaki sposób doprowadzam do tego, aby pies siadał po tej stronie. Timing jest cholernie ważny w tym e, ćwiczeniu, zresztą w każdym e, aspekcie tresury psa timing i e, odpowiednie działanie w odpowiednim momencie, czyli tu mówię, e, to określam jako timing, jest cholernie, cholernie ważne. Makaya, o, yeah, goody girl, come, come, goody girl, come. Zwróćcie uwagę, come, goody girl.
Come and sit. Goody girl. That's a goody girl. Come. Nic więcej, nic więcej nie robię. Czyli jeszcze raz. Makaya, come. Come, come, come and sit. Nic więcej nie robię. Te psy nie są takie e, bardzo, e, jakby to powiedzieć, z, zwinne, to źle słowo, źle, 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 obraziłbym ciebie. Nie są tak e, szybkie w tym działaniu, jak oczywiście owczarki niemieckie użytkowe. Ja jestem ogromnym fanem użytkowców. E, te psy od, e, z hodowli Wolf Lake, e, nie myślcie sobie, że nie mogą stać się psami obronnymi. To jest e, najbardziej błędne myślenie, jakie można mieć. E, te psy są nacechowanymi tymi, na, są nacechowane tymi e, kwestiami charakteru, które są do obronności niezbędne. Praktycznie każdy może być tutaj ten pies e, modułowany, czy mm, tego psa można kształcić w jakikolwiek sposób się chce. Okay, come, goody girl, come and sit, come and sit, come and, and sit. Goody girl. Ona jest trochę wolna, rzeczywiście nie jest to speedowaty piesio, ale taki pies jest e, odpowiedni dla osób, które nie mają zbytniego, zbytniego doświadczenia. Wygląd tego psa to będzie już kompletny kosmos. To jest naprawdę, ja już to widzę, co z tej mędy wyrośnie. Makaya! Oj, come and sit, come! Makaya! I jeżeli pies nie przychodzi, tak jak teraz, oddalam się. Makaya! Come! Come, Makaya, come! Come, come, come! Nie przychodzi i uważajcie. Makaya, come! Come, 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 come. Come, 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 come. That's a goodie girl! That's a goodie girl! Pamiętajcie, nie róbcie tego błędu, żeby iść w stronę psa. Za każdym razem będę to punktował. Nie wolno, bo zniszczycie hierarchię. Oczywiście, mając takiego psa, tak jak wspomniałem, inteligencja mu nie pozwoli na to, żeby tą hierarchię zachwiać, ale jak będziecie mieć użytkowca, Makaya, come and sit. That's a good girl. And sit. That's a good girl. Powtarzacie codziennie parę razy, dwa, trzy razy, pięć razy, jak wam się chce. Nie przemęczajcie psa, nic na siłę. Kiedy jest pobudzony, na spacerze. Nie róbcie tego w domu. Jak to zabrzmiało, nie róbcie tego w domu. E, możecie pewnych, pewne kwestie w domu e, psa uczyć, natomiast to, co jest najbardziej wartościowe i najbardziej się ceni i jest niezbędne, to to, żeby pies wykonał wszystko w warunkach, kiedy są jakieś tam bodźce, które go rozpraszają. E, Makaya Tak postępuję, tak postępuję z każdym psem, nie tylko z Makają. I sobie zobaczcie efekty końcowe. Jeszcze raz, jak to, jak to wygląda. Pozdrawiam, pozdrawiam serdecznie i do następnego odcinka.